Wodniki, możecie pokrążyć trochę, bo chcecie sobie zrobić przerwę, ale zrezygnujecie z tej przerwy, bo uznacie, że możecie sobie przerwę przełożyć na później. Że są sprawy, które uważacie za ważniejsze i jednak decydujecie się kontynuować. A co to za sprawy, moi drodzy? To są sprawy związane z jasnością, ze światłem, trochę też z takim ego, ale w pozytywnym sensie, z pokazaniem siebie, może w lekkiej nieśmiałości, ale pokazaniem siebie jak najbardziej, siebie autentycznego, siebie też przystrojonego trochę jak na pokaz. Siebie, który chce patrzeć i chce jaśnieć i chce pokazywać, że tu mogę się rozszerzać, tu mogę oświetlać. W stronę takich osób możecie też się kierować. Nawet jeżeli na zewnątrz będzie padał deszcz, nawet jeżeli ktoś wam powie, słuchajcie, ale klimat jest niesprzyjający, to wy możecie powiedzieć, tu jest światło, tam pada deszcz, tam pada deszcz, tam pada śnieg. Ale tu jest słońce, bo ktoś tu przyszedł. I ten, kto jest, daje światło. Daje światło w momencie, kiedy wielu rzeczy nie można zrobić. Kiedy nie można się unieść bardzo wysoko. Daje światło, gdy coś się wykręca w zbudowanej konstrukcji. Gdy widzi się wiele poziomów i te poziomy zdają się nie iść do góry, tylko ciągnąć w dół całą tę konstrukcję. Jakby jakieś prawa zostały wykręcone.
Ale grawitacja nadal działa. I dlatego, że ta grawitacja nadal działa, coś jeszcze nie wypadło w przestrzeń. Moi drodzy, uważajcie latem na perfekcjonizm i na perfekcjonistów, ale także na tych, którzy będą na drugim biegunie, kompletnie nie będą przykładali wagi do obliczeń, do ekierek, długopisów, pomiarów. Uważajcie na tych, którzy mają oko na te sprawy i na tych, którzy kompletnie w wykręcony sposób na to patrzą i na tych, którzy w ogóle jakby nie chcą już na to patrzeć, bo już się napatrzyli. Co zrobić wtedy, jak pojawią się tacy i tacy? Działać, moi drodzy, działać. Działać w związku z tym, co może sprawiać, że niejedno oko będzie smutniejsze albo może być smutne. Tutaj należy działać, bo widać łzę, moi drodzy. I widać serce, które jest przypięte do głowy taką jakby spinką. Jakby ktoś chciał przyłożyć sobie serce do rozumu i działać rozumnie, ale cały czas z sercem. I w tym działaniu, a raczej w działaniu związanym z komunikacją, może być pewien żal, ale tego żalu nie należy unikać. Należy zobaczyć, popatrzeć w to oko. Taka rada od tarota. Coś, co powinniście po prostu usłyszeć, moi drodzy. Moi drodzy, powinniście usłyszeć, że Trzeba zwrócić się w stronę wizji, w stronę wyobrażenia tego, co ma wyrosnąć, ale nie pokazywać całej tej wizji publicznie. Nie całej, większość, to może być 95%, ale tych 5% nie pokazujcie. Te 5% zostawcie dla siebie i dla tych, którzy mogą to zobaczyć. Tu ktoś jest bardzo połączony z tą wizją, jakby pępowiną. Łączy się z tym, co już trochę wyrosło i spogląda w zatroskaniu. Bo z tyłu głowy ma poczucie, że czyhają na niego jakieś zęby. Na kogoś czyhają zęby, zęby, których nie może zobaczyć. I te zęby tutaj są, ale te zęby są po prostu jak kaptur, który można zrzucić. Te zęby wyglądają może groźnie, ale mówię to jako przekaz tarotowy, że one nie są groźne. Oczywiście zrobicie z tym tutaj, co chcecie, ale wygląda na to, że te zęby wyglądają tylko groźnie. I ktoś wam je przyczepił do głowy, a może sami je sobie przyczepiliście. Może nie wiedząc o tym, że z tyłu są te zęby. Może zakładaliście coś na siebie i tam okazuje się, że jest coś, co wygląda groźnie, jak ktoś patrzy na to z zewnątrz. Powinniście usłyszeć także o tym, że byli tacy, którzy czuli się zagubieni w działaniach, w walce, jakby zaraz miało ich porwać UFO. Jakby biegli przez zboże, gonieni przez kogoś czy przez coś i zaraz miało ich to UFO porwać gdzieś na tym polu pełnym zboża, albo ktoś inny. Jak w takich horrorach niektórych. Ktoś może mieć poczucie, albo miał poczucie, że znalazł się w horrorze. Jak w strasznym filmie, który nie jest takim śmiesznym filmem.
Moi drodzy, coś o waszych emocjach. Ja nie mówię, że to poczucie było, czy jest uzasadnione, czy nieuzasadnione. Po prostu coś takiego było, moi drodzy. Wasze uczucia mówią o pewnym powrocie do jakiegoś żalu. Ktoś jest taki nieco przepraszający, moi drodzy. Drogie wodniki, kierunek dla was, gdybyście chcieli jakieś rady. Powrót do sprawiedliwości. I to mogą być bezpośrednie spotkania ze sprawiedliwością, którą będziecie odczuwali jako kogoś, kto jest dość blisko i możecie po prostu przed tym kimś stanąć. Tak możecie odbierać ten powrót do sprawiedliwości. Ale może się zdarzyć tak, że wy najpierw spotkacie się z niesprawiedliwością. Chodzi o powrót do sprawiedliwości, ale sprawiedliwość jest wykręcona. Tu nie chodzi o stworzenie, o po prostu przyjście do kogoś, kto już jakby wie, jak wszystko zważyć, zmierzyć. Ale chodzi o to, żeby świadomie, z otwartymi oczami zwrócić się z powrotem w stronę sprawiedliwości. Niekoniecznie chodzi tu o prawo, ale może chodzić o sprawiedliwość. Nie o całkiem nowe działania, które są pozbawione korzeni. To są działania, które były ugruntowane. Możecie podejmować działania, które mają swoje korzenie, z czegoś wychodzą, moi drodzy. Może z drzewa genealogicznego, może z ziemi, na której jesteście, na przykład. Wszystkiego dobrego, polubiajcie, subskrybujcie, dzielcie się. Wiecie, rozumiecie.